Hej, hej! Witam Was, moi milusińscy. Dziś odcinek ze specjalną dedykacją. Tak, tak. Niedawno uczestniczyłam w wymiance zdrapkowej. Była to wymianka z Martinką z kanału Mari Mari. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście tego odcinka, to serdecznie zapraszam. Odcinek bodajże 38 w mojej wideotece. Oczywiście zapraszam też na stronkę Martinki. Link pozostawiam w opisie. Zerknijcie, co ja tam wysłałam Martince. W paczce, którą ja otrzymałam, prócz stosu słodkości i prezentów, znajdowały się życzonka urodzinowe z wkładką w postaci zdrapeczek i dziś je sobie oporządzimy. Dorzucam jeszcze kilka zdrap od siebie i Martinko, dziś ten draping jest dla Ciebie, kochana. No to zaczynajmy. I zaczniemy sobie od słonika z numerkiem 53 i szukamy tej słonika. A mamy kraba. Dalej pokazuje nam się rybka, króliczek i na koniec mamy puchacza. Tutaj mamy zdrapeczkę przegraną, ale to nic. Przechodzimy teraz do krzyżóweczki z numerkiem 19. A nie będziemy chyba zmniejszać. Będzie ładnie widać, już sobie troszkę nadrapałam. I mamy dalej literkę K. Tak, zmieniamy teraz końcówkę i jedziemy. K po tej stronie nie widzę, więc przechodzimy tutaj i tu się od razu rzuca w oczy. Tu jest następna. I tu jeszcze mamy jedną. I to by było chyba na tyle tej literki K. Więc następna jest to literka S i tu od razu do bonusika wpada. I teraz tu w podejście mamy, tu w lisie też się znalazła, tu w osie, tu mamy w fasadzie i tu jeszcze w cesarstwie. I teraz po tej stronie tu mamy w kosie. I to już wszystkie. Dalej mamy W. O, ładnie bonusik nam wpada.
Dobra, tu w owocu. Tu też mamy W. Po tej stronie raczej wszystkie. A tutaj czy ma dla nas jakąś W ta strona? No raczej nie. Jedziemy dalej. Mamy literkę H. Tutaj mamy w Helu. I chyba więcej nie ma. Ale W jeszcze mieliśmy tu. A tutaj tu literki H nie mamy. To jedziemy sobie do Zetki. I po lewej nie mamy. Tu mamy w zakole. Tu w rdzy się też znalazło Zetki. Tu jest kolejna. Dobra. Następnie dają nam U. Tu mamy w faulu. Tu mamy też w puli. Tu jest w kajucie. Tu w Uralu. Dobra, jedziemy dalej. Mam literkę A. No, trochę tych A nam wpada. Dobra, tu chyba wyczyściliśmy już z literek A. To teraz jedziemy tu.
Dobra, jeszcze tu się schowała. Dobra, dwie ostatnie literki. Mamy literkę D. Ja już myślałam, że O. Ale D też się znajdują tutaj. I tu mamy już wyrazik. Tutaj też już nam się tworzy. Dobra, i ostatnia literka. Literka G. O, tu mamy Iga, drugi wyraz. O, tu jeszcze mieliśmy S. No i tutaj zostajemy chyba przy tych dwóch wyrazach. O, tutaj też S jeszcze była. A tutaj, o, tu jeszcze D połknęliśmy. O, tu mamy drugi wyrazik. No i chyba tutaj też zostaniemy przy tych dwóch, ale jeszcze to sprawdzimy. Tak, kontrolne literki są różne, więc drapeczkę mamy przegraną. A jeszcze zobaczymy, ile by mogło być w bonusie, bo dużo nam nie zabrakło, bo dwie dyszki. A teraz Wam pokażę, bo dostałam jeszcze losika od Martinki. I losik już jest wygrany. Wygraliśmy tutaj 5 zł, także nagroda gwarantowana. Dziękuję Ci bardzo, Martinko. I jedziemy teraz dalej. Także piąteczkę już mamy. I przechodzimy teraz do lawendowej 9 z numerkiem 43 i szukamy dziewiątki. I mamy czwórkę, ósemkę, znowu czwórkę, dwójkę, szóstkę, piątkę, trójkę, Kolejną trójeczkę, dwójkę i szósteczkę. Tu niestety się nie udało, więc próbujemy dalej. Teraz na ruszt dużo kasy z numerkiem 50, ostatnia chyba z paczki. I szukamy pliku albo wygrywających liczb. I mamy 21, 29, 28 i chyba tu będzie jedna 16. I tych liczb będziemy szukać. A mamy 23, 18, 33, dziewiątka i siódemka. I tutaj 31, 22, 36, 27 i dwójeczka. Tutaj również nam się nie udało, więc przechodzimy do kolejnej w kolejce i jest to Lewandowski z numerkiem 6 i szukamy albo wygrywającej liczby, albo koszulki, albo korków. I nasze liczby to 29, 15, 28, 25 i 38. A mamy 36, 35, 18, 27, 16, 37, 33, 19, 21, 26, dalej 13, 11, 39, 31, 17 i szukamy dalej 38, mamy wygraną 32, 34, 24, 22. Tu jest jeszcze jeden rządek? Nie, to już było na tyle. Więc pod 38 mamy zwrocik 10 zł. Świetnie.
I przechodzimy do następnej zdrapeczki. Jest to Zodiak z numerkiem 10, wersja taka ładna pomarańczowa. I szukamy gwiazdki albo księżyca. A więc szukamy. Mamy portyk, konik, ziemia, żółw, delfin, flaming, kompas, planeta, parasol, lira, sputnik, naczynie, syrena, chmury, miś, są jeszcze szanse, UFO, kotwica, już ostatnie symbole, jednorożec, teleskop i na końcu słonko. Tu niestety też nam się nie udało. I już na koniec mamy jeszcze wielką czarną perłę z numerkiem 5 i szukamy dolarka albo pierścionka. Dawaj zdrapeczka dla Martinki. Ananas, trofeum, prezent, słońce, szpilki, naszyjnik, korona, wiśnie, tulipan, bransoletka, biedronka, podkowa, róża, perfumy, kłódka, zegar i już końcóweczka, cytrynka, auto, narty i kwiatuszek. Ale wiecie co? Jeszcze sobie zdrapiemy diamentowy milion z numerkiem 7 i tu szukamy takich właśnie symboli: kasa, portfel albo dolar. I mamy kawa, arbuz, moneta, cytrynka, zegar, ananas, Słońce, kwiat, wiśnie, plecak, narty, awokado, balsam, palma, okulary, gwiazdka, o tutaj nam dają gwiazdkę, podkowa, perła, piłka, biedronka, rower, chmury, no dawaj to dolarka, winogrono, korona i na koniec daje nam serduszko. Wielkie serduszko dla Martinki. Kochani, dzisiejsze spotkanie nie obyło się od wygranych. Mieliśmy trafienia, padły wygrane, ale najważniejsze jest, aby się świetnie przy tym bawić. A ja pozdrawiam już Was serdecznie. Wielkie serducha dla Martinki i buziaki, kochani. Do następnego. Pa!